Dzień dobry, witam Was dzisiaj w Europie Wschodniej i będę jechał w tej bitwie o drugie miejsce maksymalnie, najlepiej pierwsze. Yy, takie jest zadanie do zrobienia, a jadę typowo dla siebie oczywiście na objazd, za rzekę. Yy, gramy na trzy punkty. Wiadomo jest, że będzie na tej mapie walka o punkt B. Jak to się potoczy, zobaczymy. Kolego, nie pchaj się. Zmieścimy się obaj, z tym, że ja będę pierwszy. Tutaj już rzut oka, czy ktoś przyjedzie. Trochę za wcześnie na, te, na podświetlenia. No i jak widać, już przejmujemy swój punkt, czerwoni przejmują swój. Przede mną pierwsza miejscówka z przestrzałem na yy, przeciwników, którzy, którzy jadą wzdłuż kanału na punkt B. Tylko że nie jadą. Ja nawet nie będę próbował się tutaj zatrzymywać. Jadę jak najszybciej yy, za rzekę, za kanał. I jak widać, yy, drużynowi wjeżdżają na punkt B, wjeżdżają tam też czerwoni. I z tego miejsca już powinienem mieć na nich przestrzały. Ale że nic tam się nie świeci, to pojadę dalej. Na górce stoi jeden y, nasz gracz, a przede mną jest M sześć i jest pierwszy zrobiony frag. Stąd już powinno być widać czerwonych. O właśnie, jest tutaj I S, była też sto dziewięć. Na punkcie dwaj przeciwnicy ściągnięci, a przede mną jest J P Z. Udało się ją odbić, ale sam też nie trafiłem, co jest o tyle dziwne, że J P Z przyjmuje praktycznie wszystko. Z górki kolega mi tutaj pomógł rozwalić tego J P Z, a przede mną jest po drugiej stronie kanału Tygrys, strzał w wieżę. Tył wieży bardzo często w Tygrysie wpuszcza za hita.
Podjeżdżam sobie trochę bliżej, robię side scrapa i mam następnych czerwonych do rozwalenia. Jeden mi przejechał. Tutaj trochę zasłania nasz Waffenträger. Po mojej stronie mapy jest dwóch przeciwników. Jeszcze trzeci tam przez mostek jedzie. No ten na mostku zginął. No i jest M osiemnaście. Ściągnięta. Niestety dla mnie zginął też ten yy, drużynowy na górce. No co za fuksiarz. No tym razem lek już rozwalony. A cały czas jest walka o punkt B. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Tył wieży bez żadnego problemu. Tu mi przeszkadza krzaczek, trzeba go ściągnąć. Na szczęście tutaj K M działa. Strzał do T dwadzieścia pięć. M osiemnaście przeskoczyła przed przeładowaniem, ale M dziesięć już nie. Na górce po drugiej stronie jest P Z cztery siedemdziesiąt. Bokiem do mnie ustawiona, żal było nie skorzystać, zwłaszcza że on tam strzelał do naszych. Jest tutaj ta osiemnastka, tylko ten przestrzał jest taki trochę niefajny. Od tyłu zaczynają do mnie podjeżdżać przeciwnicy. Dostałem strzała z rzeki, na szczęście odbity, odbity też strzał z Pantery. Uciekam za domek, łapię osłonę. No ale Pantera pokazała przednie kółko. Zrobiony frag na górce jest ciężki czołg, to jest K W jeden, bokiem zjeżdża. Jest tu jeszcze jeden. No, dostałem strzała od kogo? No proszę bardzo, P Z jeszcze zdążyła się tu pokazać. No i z tyłu jedzie Pantera D. Teraz muszę uciekać. Na szczęście dla mnie Pantera dostała strzała z rzeki od drużynowego. Ma na pewno jakieś uszkodzenia. Czekam na przeładowanie i Pantera rozwalona. Mam w tej chwili czternaście bombowców do użycia. Muszę skończyć naprawę. A gajdziny dorzuciły od siebie piętnaste użycie. Korzystam z tego, włączam nalot.
Jest jeden drużynowy w osłonie, na razie nie widać żadnego przeciwnika w myśliwcu, no i chyba żaden nie pójdzie. Całkiem sporo paska została, co dość dużo jest jeszcze czerwonych na mapie. Uda się raczej na pewno tą bitwę skończyć. Nie widzę żadnej pelotki, więc chyba nie ma żadnego też zagrożenia dla mojego bombowca. No i poszła bombka. Kończę bitwę fajerwerkami. Zawsze to radocha zrzucić na głowy przeciwnikom coś mocniejszego. Zadanie zrobione, bitwa skończona na pierwszym miejscu, a z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!